No witam, dużo nie zostało do rozsypania. Z 4 łychy może. Ale traktorek zawiódł, tylny mechanizm różnicowy się rozsypał. Muszę teraz jakoś pomału cofnąć. Będzie tutaj gdzieś ślad po beczce. Beczkę tu odczepić, z powrotem podjechać na przednim napędzie. Do góry. Gdzieś mam kobyłki, na kobyłkach postawić i wyszarpać most. I z tamtego mostu wezmę mechanizm różnicowy i zobaczymy, co z tego będzie. No dobra, mamy na kobyłkach postawione, koła w powietrzu. Jak widać, z jednej, z drugiej strony kobyłka. Teraz biorę, muszę podczepiać belki, pościągam je chyba nawet całkowicie. Albo powieszę tutaj u góry, żeby nie przeszkadzały. Przewody hamulcowe, koła, no i 8 śrub imbusowych. Tutaj, tu i z tej, jak widać, i most idzie wąt. Dobra, belki mamy do góry wrzucone, nie przeszkadzają. To już się 300 z tyłu zrobiło. Teraz będę odkręcał koło, później przewody hamulcowe. No i dobra, mam przewody odkręcone, pojemniczki podstawione, spływa płyn. Zostało 8 śrub i most będzie wolny. Wtedy się zobaczy co i jak. Nie wiem, po prostu pierdyknie na dół, bo to zaraz pokombinuję coś podłożyć może. Lepiej było z dwóch stron palety albo bloczki. Zobaczę, co mi podpasi. Dobra, mamy śruby odkręcane, po jednej zostawione. Z jednej jedna śruba, z drugiej z drugiej. Tu jest. Teraz muszę coś pod most dać, żebym nie poleciał na ziemię. I teraz go wyciągniemy. Już przestało kapać, więc pojemniki mogę też zabrać. No i mamy przyczynę. Nakrętka wałka atakującego się odkręciła. Ścięło zabezpieczenie. Wałek się cofnął i zmieliło. Jeszcze rozkręcę dzisiaj ten pochwy, żeby zobaczyć, jak to w środku wygląda. No dobra, nie miałem telefonu przy sobie. Kamery też. Podłożka wyciągnięta, tak widać, różnicowy rozebrany. Tutaj raz, dwa, trzy. Ale tu jest najgorsze. Wałek atakujący i obudowa. Cały most muszę przełożyć. No to widać, dłuższy czas już się mielił. Tylko nie było widać.
No. Ładne. Więc tamten most muszę cały zamontować. Tego muszę rozebrać. Spawy jakoś obciąć. Nie wiem, czy palnikiem od razu nie będę bardziej walił. Most ustawić i spawać do nowego mostu. Blachy obciąć, przykręcić do mocowań. I wtedy patrzeć, jak to ma być. Myślałem, że tylko różnicówkę przełożę, ale jednak nie. Trzeba cały most. Dobrze, że mam w zapasie. O! Sowa. Więc robota, roboty. Wszystko przełożyć, hamulce tarczowe, wszystko będę przekładał. Z jednej strony dobrze, bo już było nieraz naprawiane. A dalej olej ciekł, więc tam to oryginalne wszystko będzie. Też łożysko się posypało. Nawet nie będę tego ruszał, ani wybijał, ani nic. Olej tylko do wiaderka spuszczę. Rozbiorę i na słomę. Albo może do czegoś jeszcze wykorzystam, nie wiem. Jestem właśnie po marszu farmera. Tu ściecha. Tam stamtąd ciągnąłem. Uff. Trzeba jak najszybciej to zrobić i działać dalej. Stoi dęba, ale tu bębny stoją dęba, ale to się likwiduje, więc nie problem. Jak będą przekładane tarcze. Dobra, nie wiem, czy jeszcze dzisiaj to będę robił, bo już patelnia jest taka, że masakra. No dobra, jak na razie tak to zostawiam. Tego słońca nie idzie robić. Prawdopodobnie będę musiał skrzynię jeszcze przesuwać. Dokładność ZSRR jest taka, że nie pasuje. O, to jakby bardziej wałek atakujący wystawał. Więc muszę trochę skrzynię przesunąć. Na szczęście mam gdzie. Tam regulację mam, żeby resztę przesunąć. I ustawię most. Blachy obetnę. Blachy obetnę te, które są przykręcone tutaj. I tu jakieś wsporniki będę spawał na szybkiego, aby to trzymało. Nie będę obcinał sam tych rur, tylko aby jak najszybciej to zrobić, żeby robić dalej robotę. Więc zobaczymy, ile to czasu zajmie. Jutro niedziela, też ma być upał. Więc w tygodniu chyba dalsze prace. Może przez cały tydzień to się... A, ale most. A nie, mam jeszcze regulację chyba na wale. To może starczy ta regulacja, bo to jest kwestia pół centymetra. Ale tu chyba z luzem robiłem, już nie pamiętam dokładnie. Więc powinno starczyć luzu.
Dobra, no to widzimy się od poniedziałku.